Cześć. Film nazywa się 001. Wiecie dlaczego? Bo dosłownie to jest ostatni film, jaki pojawi się gdziekolwiek od tego studia. Tak, zamykam studio, Revengers Studio zostaje oficjalnie zamknięte. Może dla niektórych to po prostu będzie mało ważne, albo po prostu jakaś pierdółka, ale dla osób, które faktycznie brały udział i faktycznie chcieli zrobić coś z tym studiem, żeby to się rozwijało, może to być trochę smutna albo niesmutna wiadomość. Dlaczego zamykam studio? Po pierwsze, najważniejszy punkt, trochę brak mojego czasu i zaangażowania w to studio, ponieważ widzę, że to studio już umarło. Nawet na naszym Discordzie. Tu nie chodzi nawet o Discord czy tam czat. Serwery Discord dubbingowe nie muszą być aktywne. Ale nie dość, że poświęciłem się trzem różnym rzeczom, nie wiadomo po co, to jeszcze po prostu się poddałem. Nie miałem ani siły, ani chęci, ani nie wiadomo czego. Zamykam to studio, bo serio, już teraz się nawet zaczął rok szkolny i ja teraz dowiaduję się kilkunastu innych rzeczy o tym dubbingu i jak pomyśleć nad tym studiem, co musiałbym zrobić, to 2 lata i by to studio może odżyło, no by byłyby filmy. Ja z racji, że mam szkołę, a w poprzednim roku, serio, przez to, że poświęciłem dosłownie cały rok szkolny, nawet nie cały rok szkolny, cały rok, całe 365 dni temu studiu, bardzo się osłabiłem w ocenach. Nie dość, że byłem bardzo nerwowy. Fakty, byłem strasznie dosłownie nerwowy. Chodziłem jak na szpilkach, wystarczyło, że cokolwiek, nie wiem, ktoś mnie zdenerwuje czy coś. Serio potrafiłem się tak wkurzyć, że po prostu miałem dość.
Zamknięcie tego studia też jest powodem tego, że około rok temu znalazłem jakąś grę. Tak, przez grę głównie. Zacząłem w nią grać i poznałem super ludzi. To może i obcokrajowców, nie musieli być to Polacy, ale poznałem tak super ludzi. Niemcy, Francuzi, nawet mogę wam podać, jak się nazywali. Based, Mokej, Ron, Kaito, Erik, Fruit, Viper, Master, Mufarina. Oni, szczerze, oni wszyscy są tak super osobami. Dosłownie oni mi stworzyli dzieciństwo. Ja się poświęciłem tej grze trochę, trochę bardzo, bo nawet rok. Zaniedbałem nie dość, że relacje, znajomości z niektórymi osobami z Polski i z tego community, to jeszcze studio. Bo zacząłem tam zakładać własne grupy i dosłownie zapomniałem o tym studiu. W ogóle, jak w ogóle to studio powstało? Zaczyna się od przygody mojej z dubbingiem. Jak tak zacząłem od Helówy, weszłem, dołączyłem na serwer Astral Studio, po czym poznałem kilka osób, gdzie postanowiliśmy założyć inne studio, które serio było takim koksem dla mnie. Też mi stworzyło tak dzieciństwo. Miałem chyba 10 lat wtedy. Ale administratorka ogólnie przez to, że miała kosę z kimś tam, albo po prostu już miała nas dość, zrajdowała nam serwer. I stworzyliśmy na nowo, ale ogólnie serwer już nie odżył. My nie mieliśmy nawet czasu na to. To ja założyłem swój własny. Było wtedy dwóch założycieli. Ja i Wax. Był to chłop, który serio też był super koksem, ale kurwa, pokłóciłem się z tym typem. I to serio mocno, bo była afera trochę. On tam powiedział, że on tam kończy nagrywanie, że on nawet współpracę, bo on własny serwer założył community i dosłownie wszystko się zepsuło. Ja zacząłem sam to wszystko prowadzić, ale przechodzimy do Takiej trochę smutniejszej informacji. Zawiesili mi konto na Discordzie. Przez co nie miałem żadnych praw, jakichkolwiek administratorskich czy coś na tamtym koncie. Byłem na innym koncie, ale zepsułem z rolami albo się w ogóle nie zapisały. I nikt mi nie mógł nadać wyższej rangi niż rekrutator wokalistów. Rekruter. Dokładnie. I ja stworzyłem nowy serwer, który serio żył przez chwilę, ale potem umarł. Znowu wróciłem właśnie do tej gry. Grałem przez 3 miesiące i koniec. I znowu opuściłem się w dubbingu i serio, jak teraz patrzę, co potrafię zrobić, to jest dosłownie takim gównem. Zbierałem się dosłownie dzisiaj jeszcze do nagrania na straganie, ale próbuję się zebrać, tak mnie łeb boli, a wszystko boli, że mam dość. Studio zostało oficjalnie już dzisiaj zamknięte. Dlaczego chciałem wam nagrać film zamiast to napisać? Po pierwsze, brak dosłownie czasu na to, żeby wam to opisać wszystko szczegółowo, od czego, po co. I wolałbym po prostu nagrać film, ponieważ szybciej i większość może osób to zobaczy. Nie wiem. Właśnie tego dnia zamykam oficjalnie studio. Nie wiem, co dalej zrobię, bo zacząłem jakiś nowy projekt, ale nie wiem, czy go nie zamknę, bo znowu się coś dzieje. Powoli też umarło. Ja nie mam trochę już siły na nic. Ja postaram się jakkolwiek, nie wiem, zrobić coś z tamtym studiem, albo i nawet wrócić do tego dubbingu, ale szczerze już nie wiem. Poznałem kilka super osób, nawet teraz, ale szczerze nie wiem, czy mam już siły na to. Chciałem tym filmem podziękować wam. Dosłownie kurwa, chciałbym wam wszystkim podziękować. Przeprosić też za nie dość, że moje trochę lenistwo i dosłownie moją małą organizację, myślenie. Chciałem wam kurwa podziękować wszystkim za bycie i wspieranie mnie też podczas tworzenia tego studia. I na tym filmie o godzinie 13:40 chciałem zakończyć właśnie ten film i bardzo, i to bardzo, bardzo wam dziękuję. Życzę wam wszystkim miłego dnia i bawcie się dobrze.